Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite i jak nastał ten czas, był nowy update, nagrywam go dopiero w nocy, ale no cóż, no takie życie czasami życie, żeby nagrywać troszeczkę w nocy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy zwiastun, można tak powiedzieć, nowy update, który był już po tygodniu w sumie, nie wiadomo, który to jest update, już w sumie się będę numerował, który to był update, po prostu będę nagrywał te update'y, które się pojawiły do tego czasu i zobaczmy ten nowy filmik, bo ja nawet nie zobaczyłem, co tam w tym filmiku było, bo poszedłem na chwilę do toalety i coś tam usłyszałem i przechodzę szybko i chcę to wszystko zobaczyć. Co tutaj się dzieje? O kurde!
I nastał wasz koniec.
O kurde! W ogóle to jest taki fajny opis. Pojawia się królowa sześcienów i zaczęła zmieniać wygląd centralnej części wyspy. Zwiększył i poczuł jej gniew, gdy przez ściany... O no to widzowie, coś się będzie działo faktycznie w nowym sezoniku. Mimo tego jest nowy Koszmarów Ciarów, jest nowy update'ik i już za niedługo właściwie jest update też, w sumie Halloween jest jakby. Wszystko się zmienia, mapa też się chyba zmieniła, jeśli się nie mylę, nowa miejscówka podobno się pojawiła. Zaraz to wszystko pokażę, ale zobaczę, czy ona jest w sklepie w ogóle do kupienia. Bo szczerze, ja bym sobie ją mógł kupić. <laughs> Ale to jest nadal Wonder Woman. Gdzie ona jest? Ciekawe, może... O nie, w sumie ty. A ona może jest w sumie w karnecie. Ta. A nie, to też nie jest ta. Już za kilka dni będzie nowe skiny będą w tym, ale myślę, że to jest ta właśnie, a to nie jest ta. Może ciekawe, czy ona jest w jakimś tutaj sklepie do kupienia. Wszystko to zaraz sprawdzę. Wszystkie pakiety, no nie ma jej tutaj chyba. Tutaj też by jej nie było. Tutaj raczej też jej nie będzie. Ogólnie po prostu takie skiny, ale takie skiny raczej już nie chcę się. O, takie skiny są też fajne, akurat fajne są te skiny. Ten też mi się nie podoba. Gdzieś? Nie, ja to chyba nie będzie tego skina. No nie wiem. Myślałem, że jest jakoś skin, ale... Chociaż mowę gdzieś tu widać, ale ja nie widzę na pewno. No ale no widzę, no Wonder Woman to trzeba sobie kupić, no co wy. Znaczy ten też tego skina nowego. Ale Wonder Woman też na nią kiedyś będę polował. Może kiedyś na trzecie, może kiedyś ją kupię na pewno, jeżeli będę czas jeszcze będzie. Lecimy tutaj do pierwszych miejscóweczek, zobaczymy. Ja już nie mogę się doczekać w sumie, bo coś się dzieje na mapie. To dla mnie jest naprawdę bardzo nowość w sumie, szczerze. Może się mapa się zmieniła. W sumie będę trochę zaś spoileruję, ale już się tutaj coś widzę, że zmienia się na środku mapy, widać już tutaj też się zmieniło.
Ach, widzowie, no cóż poradzić, widzowie. Muszę to zobaczyć sobie do końca, jak to wszystko wygląda, bez wycinków, myślę, no w nocy takie się, no, jakby tutaj mógłbym zrobić w sumie. Widzicie, też nie wiem na ten czas w sumie, bo też dopiero co nie miałem osysnę, że jest update, więc postanowiłem go pobrać. Znowu usunąć FIFA na razie, usunąć po prostu. No i tyle po prostu. Więc zaraz to wszystko zobaczę. Jak to wszystko wygląda. Ja chcę zobaczyć tą nową miejscówkę. W sumie jeszcze nie grałem w Fortnite'a. Ale no kurde, może jutro mi się uda zagrać Fortnite'a troszeczkę w stopnie, bo tylko w weekendy gram chyba troszeczkę, a w dni szkolne tak w ogóle nie mam czasu kiedy, nie wiem czemu. Dzisiaj może za, nie wiem, też dzisiaj też w ogóle nic nie zagrałem. Właściwie dzisiaj też nic nie zagrałem, ale w ogóle coś na mapie podobno jest. Ale kurde, będzie się działo w tym sezonie, już to widzę, widzowie. Już to widzę. Napiszę, jak wam ten się update podoba. Pomniejsza się woda. To jest jeden z najlepszych update'ów, mi się wydaje. To jest jeden mój top 1 update najpierwszy. Bo wszystkie update'y mi się nie podobały, można powiedzieć, że jest ta muzyczka. No tak, w sumie Halloween jest w tym roku. Co roku są wyzwania koszmarów czarów. Ale gdzieś widziałem tą Wonder Woman, czy tą typiarę na mapie. Dałem jakiś odcinek u kogoś, więc no wiem trochę. I dobrze potwierdziłem się moja teoria, że te wygląd się będzie powoli zmieniał. Bo tutaj tych takich linii nie było. W sumie. Kostki Kevinki, ja pierdziule. Co to jest za Fortnite? O, to jest ona? No to jest ona, co ty dajesz? O matko, gdzie mam lecieć? No polecę chyba tutaj. Dobra. Fajny ten nam ten. A, jeszcze to mnie odbije. Ale to jest ta kostka Kevin. Ona na górze jest, mogę ją zabić? A, nie można ją zabić. Wow! No widzę, ja chyba stąd będę spitalać, chociaż...
A, widzę, typek mnie zabił, widzowie. Ale ja bym chciał tą miejscówkę trochę bardziej zwiedzić tak jakoś na oku, bo tak to mi się nie chce zwiedzać, jak tutaj tak typ dużo lata tutaj, widzowie. Ale fajna miejscówka, wam powiem szczerze, nowa broń też się w sumie nie pokazałem tej nowej broni, zobaczę na tym screenie. To wszystko wygląda. Bo mi się tam aby pobrał około 18, więc postanowiłem, że poczekać tak trochę wcześniej, żeby nie było przypału na odcinkach. No bo kosa z ubocza. Taka broń jest? Co wydaje ta? Tu nie wiem, gdzie ten taki fajny pakiet. Dobrze, widzowie. Ale nie wiem, czy już mogę zobaczyć sobie. Tutaj mi nie zwiedziło, ale fajna w sumie miejscówka tu się pojawiła. Bo coś były przecieki, że tu się miejscówka taka pojawi, ale to się miało pojawić tak już no pod koniec sezonu podobno, ja tak sobie uważam, a pojawiło się to teraz, nie? No bardzo fajnie. Szczerze, ja bym zawsze chciał to zrobić i bym pojechał, bym widzowie, chociaż no ja bym chciał, to bym to zwiedzić w sumie teraz. Gdzie to jestem na topie? Na topie wezmę sobie na topie i wejdę sobie w tryb. Chociaż no nie będziemy się tym cwaniakować. Bez odcinków ten odcinek trwał 7 minut. Jest nadal chaos na tej miejscówce. Od rana praktycznie. Bo w sumie byłem w szkole, no to jak mogłem to pobrać, więc ja myślę, że ja już myślałem, że będzie za tydzień, ten następny tydzień myślałem, że będzie, ale a tutaj teraz się pojawił. Zobaczymy koszmarów czarów, jakiś mamy update'iki. O, w mordę. Tylko dodaję tych wyzwań, ale no, takie wyzwania, które bym nie chciał. Dobrze. No i to było na tyle z tego odcinka na razie. Zobaczymy, co będzie dalej się działo w tym nowym sezonie. W ogóle jakieś mam nowe wyzwania mam. Na jeden tydzień, o. Dobra. To widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.